Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne panienki i pannów oczywiście. Witam wszystkich moich stałych widzów, subskrybentów, jak również osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. I oczywiście wszystkich zachęcam do wysłuchania, do oglądania, a osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, to zachęcam, zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne panny, horoskop tygodniowy i przystojni panowie, <laughs> taki ekspresowy horoskop tygodniowy na tydzień od 27 marca do 2 kwietnia roku 2023. Zahaczamy już nowy miesiąc. Zobaczymy, co ciekawego w tym tygodniu do Was idzie, jakie energie, na co zwrócić szczególną uwagę, a na co uważać także. Ok, zaczynamy, nie gadamy. I okej, panny moje, pamiętajcie, że jest to horoskop ogólny, więc nie wszystko będzie do Was pasować, nie wszystko będzie z Wami rezonować. Bierzcie tylko to, co do Was pasuje, co się z Wami zgadza, a nic na siłę, nic na siłę, pamiętajcie. Dobrze, panieneczki, zobaczmy, co tam u Was w tym tygodniu. <clears throat> Cóż przyniesie ten tydzień z domieszką nowego miesiąca? <laughs> Także zaglądamy, panieneczki. Ok. Wyzwanie dla panny na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach. Co ciekawego w miłości. Taka ogólna sytuacja miłosna. I okej, i karta rada. No, panienki, i to się mnie podoba. To się mnie podoba, co tutaj się wydarza w tym tygodniu dla panienek. No, panienka troszkę będzie walczyć o swoje królestwo. Dobra, ale wiecie co powiem? To po kolei lecimy, co po kolei. Takie wyzwanie dla panny, tak? Na ten tydzień. Energia z zewnątrz, energia troszkę wasza, którą bierzemy, którą odrzucamy w zależności od sytuacji. Od razu mówię, lepiej jej nie odrzucać. <laughs> Taka, wiecie, aura tego tygodnia, taki klimat. No kochani, a z buław, no. Także panna co będzie w tym tygodniu robić? Bierzcie tą energię, kochani, bo wy w tym tygodniu macie okazję schwytać dzień. Mało powiedziane, wy nie będziecie chwytać dnia, wy będziecie łapać w garść cały ten tydzień. Kochani, piękna energia. Wy poczujecie takie, wiecie, takie chcieństwo, dosłownie, nie? Taką energię w sobie, wy się poczujecie lepiej, wy poczujecie wigor, chęć do działania. Wy dostrzegacie w tym tygodniu, drogie panienki, mnóstwo potencjalnych szans dla siebie, tak? Szans dla siebie, szans dla, nie wiem, dla związku waszego, szans dla jakichś spraw zawodowych, finansowych, do takiego rozwoju osobistego, do działania przede wszystkim. Także panieneczki, bierzcie tą energię, bo mam wrażenie, że no, wstajecie w poniedziałek rano i wy poczujecie takie, a mi się chce, a ja teraz ten tydzień to zrobię, że w tym tygodniu osiągnę coś, co Czasami niektórzy pracują pół roku nad tym, tak? I tego Wam oczywiście, panienki, życzę, żeby tutaj działać, żeby robić, chwytać, tak? Bo wszechświat tutaj daje Wam bardzo dużo szans, tak? Szans takie, wiecie, do działania, takie szanse do natchnienia przede wszystkim. To jest taka energia kreacji, tak? Kreacji samego siebie, kreacji swojego życia. Taki wigor, tak? Tutaj jest bardzo dużo takiej, wiecie, werwy w nas, więc warto to z tego brać, takiej aktywności. Aktywności przede wszystkim tutaj nie ma czasu na siedzenie, nie ma czasu na mendolenie, tylko jest czas na to, żeby działać, żeby coś zmieniać w swoim życiu, żeby coś poprawiać, żeby wprowadzać pomysły, nie wiem, coś projektować, planować, poznawać ludzi nowych, zmieniać dotychczasowe życie z tego takiego, wiecie, być może troszkę rutynowego życia, troszkę takiego, wiecie, szarego, przyziemnego życia. Tutaj trzeba potrząsnąć rutyną, dosłownie, panienki, więc w tym tygodniu bierzcie tą energię, bo będziecie mieli mnóstwo okazji, a także siły i ochotę na to, żeby potrząsnąć tą waszą życiową rutyną, zmienić coś, wprowadzić dobre, pozytywne zmiany. Takie, wiecie, które wprowadzą właśnie aktywność, przede wszystkim aktywność. Więc no panienki, jeżeli ktoś za długo się zasiedział, takim jest typowym, wiecie, leniwcem, kanapowcem, no to może warto w tym tygodniu, nie wiem, chociaż w domu troszkę przysiadów porobić, nie? Jakieś spacery, jakieś aktywności fizycznej troszkę, tak? Na pewno to da dużo energii, takiej życiowej energii, takiej fajnej fizycznej. Także super, kochani. I teraz jeszcze tak, panienki, ja tutaj mówię, że piękna energia, tak? Piękna, która zwiastuje szansę, która zwiastuje na to, że można działać, można coś robić ze swoim życiem, tylko teraz tak, tu będzie dużo energii, mnóstwo energii, ale panieneczki, pamiętajcie, żeby nie marnować tej waszej energii, tej waszej siły na sprawy, które mogą zakończyć się niepowodzeniem. I myślę, że panna z tym otwartą głową w tym tygodniu, bo wiadomo, mamy tą chęć do życia, mamy chęć do działania, mamy również otwartą głowę, będzie wyczulona na te sytuacje, które warto odłożyć na później lub takie, które może początkowo się wydają fajne, ale w rzeczywistości mogą zakończyć się niepowodzeniem, więc panna niech wkłada ten naprawdę ogromny potencjał energetyczny, zwłaszcza w sprawy, które mają ogromny potencjał na to, żeby się zrealizować. Piękna energia, bardzo piękna, taka ognista, także panna w tym tygodniu zapłonie takim fajnym, pozytywnym ogniem. Dobrze, panieneczki, i praca. No i tutaj, kochani, no, panna sobie poradzi. Panieneczki, <coughs> ja nie wiem, czy jakaś panna może ma taką sytuację, wiecie, że może coś się wydarza takiego, że nie wiem, wasze stanowisko, wasz etat, wasza praca troszkę wisi na włosku, nie? Lub zacznie wisieć w tym tygodniu. Dosłownie takie, znajdziecie się w takiej sytuacji, że panna omal nie wyleci z roboty. Powiem to wprost, ale mam wrażenie, że panna pokaże, udowodni w tym tygodniu temu swojemu pracodawcy, że nigdzie nie ma zamiaru lecieć, że ona tu zostaje i mało tego, udowodni swoje kompetencje, w taki mądry, fajny sposób będzie gotowa do walki, żeby zawalczyć o to stanowisko, o tą pracę lub o tą umowę, być może gdzieś już się kończy jakaś umowa, tak? I pracodawca kręci troszkę nosem, przedłużyć, nie przedłużyć, co tu zrobić, jak to zrobić, to panna zawalczy, ostro się weźmie do roboty i będzie wiedziała, jak tutaj udowodnić swoje kompetencje, swoje umiejętności i udowodnić temu pracodawcy, który kręci nosem nad panną, że panna jest odpowiednią osobą na odpowiednim stanowisku i proszę mnie tutaj zatrzymać, bo jeszcze tutaj pokażę, jakim jestem świetnym pracownikiem i jak bardzo jestem potrzebny tej firmie, potrzebna, tak? Także tu jest taka fajna walka o stanowisko, fajna walka. To jest pokonanie wszelkiej konkurencji. Być może trzeba będzie pokonać jakiegoś barana, który tutaj, jeśli macie jakiegoś barana w pracy, który tutaj troszeczkę jakby chciał panience zaszkodzić, jeśli macie, lub kogoś w ogóle z trygonu, wiecie, ognia, baran, lew lub strzelec właśnie, to tutaj trzeba będzie troszeczkę rywalizacji z tym takim przeciwnikiem, nie? Pokazać, kto tu jest lepszy. No i panna, że z to jest tymi energiami pokaże, że no, że to jest jej miejsce, jej stanowisko. Także super. Panienki, to jest taka energia, wiecie, ja tak spojrzałam teraz na nią i tak dostałam taką informację w głowie, że jeżeli ktokolwiek w tym tygodniu przyjdzie do panny, przyjdzie do Was i powie na przykład nie dasz rady, tak? Nie dasz rady, nie poradzisz sobie z tą sytuacją, bo tu się wali, bo tu się pali, bo firma upada, bo Twój biznes upada, bo Twoje pomysły nie do końca są takie godne zrealizowania, że to nie przyniesie żadnych fajnych efektów, to wiecie, co panna zrobi? Stanie przed tym człowiekiem i powie, nie dam rady, to popatrz. I ta osoba będzie patrzeć i będzie przecierać oczy ze zdumienia, że się dało, że panna potrafi, bo panna no, nie podda się walkowerem, tutaj będzie walczyć, walczyć dosłownie do tego przysłowiowego przelewu ostatniej krwi. Także taka informacja, no. To jest, wiecie, taka też dla mnie informacja, jeżeli jest gdzieś jakaś panna, która jest, wiecie, w takiej zawodowej rozsypce, nie? Być może trudności ze znalezieniem pracy, być może faktycznie jakaś panna niedawno została zwolniona lub jakiś upadek firmy tutaj się pojawił, to panna się podnosi, panna sprząta tą rozsypkę, sprząta te ruiny i mało tego, walczy o to, żeby nie siąść i nie płakać, prawda, nad swoim życiem, nad swoim losem zawodowo-finansowym, tylko tutaj trzeba zawalczyć o siebie. Jeśli nie do innej firmy, to będę walczyć o tą firmę. Jeśli nie będę walczyć o tą firmę, to ja zrobię coś swojego, coś, co mi przyniesie jakieś korzyści finansowe i że ja stanę po prostu na nogi. Fajna, piękna, tutaj mi się pokazuje walka O coś, o to, żeby ratować sytuację. Dosłownie, bo tutaj jakaś sytuacja chce upaść, ale panna nie pozwala tej sytuacji upaść, nie pozwala, żeby ta sytuacja się pogorszyła i bierze się ostro do walki i nie ma zamiaru spocząć. Także bardzo fajnie, bez względu na to, panienki, o co walczycie w tym tygodniu, czy o stanowisko, czy o utrzymanie pracy, utrzymanie firmy, czy o pokonanie konkurencji, tak, czy po prostu o taką stabilną sytuację zawodowo-finansową, to w tym tygodniu warto podjąć tą walkę i tutaj wszystko sprzyja, że tą walkę uda Wam się jak najbardziej wygrać. <laughs> Także super. Dobrze, panieneczki, miłość. I tu kolejna walka, wiecie? No taka waleczna panna w tym, taka wojownicza księżniczka, nie? Taki rycerz z ostrym mieczem, bo tutaj też jest walka, tak? Tu jest walka, a kochani, albo o związek, który... <clears throat> Wiecie, który był w bardzo skomplikowanym położeniu dotychczas, nie? O związek, który być może nawet był skazany troszkę na porażkę, gdzie już oboje partnerzy lub jeden z partnerów poddali się, że to już było, padło tyle słów, padło tyle cierpienia, było tyle wydarzeń, było tyle sytuacji, które były już trudne, wręcz nie do zniesienia. To mam wrażenie, że teraz ktoś będzie walczył o ten związek, że to się da zaleczyć. To dosłownie ja powiem tak, takie zaleczenie chorej troszkę relacji, tak? Takie zaleczenie, takie jakby, wiecie co? Takie obudzenie się ze śpiączki. Powiem to w ten sposób. Teraz, dokładnie. Jeżeli jakiś związek po prostu tkwił w jakimś martwym punkcie, że między Wami były już takie zgrzyty konkretne, że zamykaliście się każdy w osobnych pokojach i to już był płacz, lament i zgrzytanie zębów nad tym, że tego związku nie ma sensu ratować, no to w tym tygodniu obudzicie się ze śpiączki, że przecież jednak tu jest jeszcze szansa dla nas, tu jest jeszcze możliwość, tak? Możliwość, żeby ratować, bo nas ciągnie do siebie, tak? Bo tu jest to przyciąganie, ja tutaj wiecie, z tą siłą jest taka naprawdę namiętność, przyciąganie takie seksualne dosłownie. Jest tutaj mnóstwo tej chemii i tu jest chęć do tego, żeby walczyć o ten związek. Więc panienki, jeżeli macie jakiegoś zodiakalnego lwa lub kogoś z trygonu powietrza, bliźnięta waga, wodnik, kochani, no to możecie się spodziewać, że ta osoba będzie o Was w tym tygodniu walczyć, zabiegać jak najbardziej lub no, jeżeli ona nie zabiega, to warto, panienki, żebyście to Wy podjęli tą walkę, walkę o szczęście w miłości, którą spisaliście, mam wrażenie, na straty, ze względu na to, że tam się jakoś takie SA, ale takie wiecie, autodestrukcja się troszeczkę działa, ale czy to aby na pewno to była autodestrukcja, której nie da się pokonać, bo mam wrażenie, że się tą autodestrukcję jak najbardziej da pokonać. I tutaj z tą szansą, tak, z tym asem buław, no tu jest szansa, tu jest ogromna szansa na to, żeby to zaleczyć, obudzić się z tej śpiączki, nie? Przetrzeć oczy, no chwila, przecież my jednak chcemy być razem, tak? Także tu jest taki przekaz dla tych takich związków, które już się chyliły ku upadkowi, a wręcz to już była rozpacz. Rozpacz, jeszcze zbyt przedwczesna rozpacz, zanim jeszcze związek się rozpadł, tak? Także taki przekaz. Dobrze, kochani, żeby nie przedłużać dalej, teraz Single. Tutaj, kochani, dla Was single mam informację taką, że właśnie ktoś się podnosi z jakiegoś cierpienia, ktoś się zalecza po jakiejś trudnej relacji, po jakimś trudnym związku lub po prostu mieliście taką sytuację, że musieliście coś wypłakać, że nie spaliście po nocach, tęskniliście za kimś i tu mam wrażenie, że albo pojawia się osoba, która Was z tego podniesie, nie? Która zawalczy o Was i poczujecie, że jednak jeszcze komuś na Was zależy, lub Wy sami będziecie chcieli się z tego podnieść i być gotowym o własne szczęście. Walka o własne szczęście. No mnóstwo walki u panienki w tym tygodniu. I właśnie i takiej raczej pozytywnej, tak? Jeżeli będziecie walczyć, nie poddacie się, nie wrócicie się z połowy drogi, jak najbardziej te walki są do pokonania. Także pięknie, pięknie, pięknie. Wychodzenie takie z cierpienia tutaj, takiego uczuciowego, emocjonalnego. To tu jest, tak, tu trzeba ryknąć. Nie, ja już nie będę tutaj opłakiwała nikogo, ani siebie, nie będę tutaj lamentować nad swoim życiem, tylko biorę się, biorę się i staję na nogi. Tak, ja tu pokażę. <laughs> Kto tu jest silniejszy. Dobrze, kochani, i rada dla Was. Piękna też rada. Troszkę taka pannowa, wiecie, to jest król monet, w Waszą energię wchodzimy. Cieszcie się. Przede wszystkim, panienki, cieszcie się i doceniajcie to, co osiągnęliście do tej pory, czy to w sprawach zawodowych, czy to właśnie w sprawach miłosnych, uczuciowych, osobistych, bo to wszystko zawdzięczacie dzięki własnej pracy, dzięki własnym wysiłkom, tak? Dzięki sobie po prostu. I w tym tygodniu warto się właśnie wykazać taką pewnością siebie, nie? Taką mądrością waszą życiową. Bądźcie takimi inwestorami w samych siebie, w swoje życie, w swoje szczęście i inwestorami w te szanse, które naprawdę mają szansę ogromnego powodzenia w tym tygodniu, tak? To jest notoryczny sukces dla Was pod warunkiem, że nie wrócicie się właśnie z połowy drogi, że dopilnujecie tego, co Wam udało się do tej pory, na co udało Wam się zapracować i dopilnujecie tego, o co chcecie zawalczyć, tak? Bo tu jest, wiecie, taka król monet, to jest taka energia, która nie spoczywa na laurach, że pomimo tego, że już coś ma, to co? To dąży do tego, żeby to szczęście, tą radość, te sukcesy pomnażać, a nie zatrzymywać w stałym, martwym punkcie. Także taka dla Was rada. Pięknie, panienki, bardzo mi się podoba ten przekaz. Dobrze, kochani, zobaczmy jeszcze, co aniołki radzą na ten tydzień. Taki złoty kluczyk. Obdaruj miłością siebie i innych. Dokładnie tak. Pokochacie siebie, pokochacie innych, tak? Tutaj w tych związkach takich, gdzie tu już się różnie działo. I będziecie mieli siłę do walki, tak? Do walki z przeciwnościami i walki o to, żeby sobie tutaj dać tych mnóstwo szans, żeby się nie poddawać w momentach kryzysowych, tak? Tutaj w tym momencie, kiedy coś tutaj zaczyna upadać, tak? Lub tutaj, gdy coś zaczyna się po prostu kończyć. Obdarować miłością. Im bardziej pokochacie siebie, tym będzie łatwiejsze życie i łatwiejsze walki o to, o własne szczęście. Także tego Wam życzę, piękne panieneczki, przystojne panowie, przystojni. Niech ten tydzień będzie piękny, niech będzie wspaniały.
Dążcie do swojego celu z takim uporem, maniaka nawet, niechże będzie, takiego maniaka, że to, co dobre dla panny, niech będzie dobre dla panny i niech ten tydzień będzie piękny, wspaniały, mnóstwo pozytywnej energii Wam życzę. No i co, widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!